Tak. Siemanko moi drodzy, witam Was w moim kosmosie, z tej strony KOSMITKA Klaudia. Kochani moi piękni, dzięki, że jesteście, dzięki, że subskrybujecie mój kanał Kosmos, e, dzięki za lajki, za komentarze. Mm, fajnie, że jesteście. Dzięki w ogóle i witam nowych subskrybentów. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania. E, i właśnie się w tym, w tej kamerce dowiecie się, dlaczego powstał ten kosmos i co będę chciała w nim przedstawiać. Zapraszam do posłuchania. Więc kochani, ta kamerka powinna w ogóle powstać dawno temu, ale jakoś chyba to nie był tam, nie był odpowiedni czas na, na takie kamerki. Jakoś nie myślałam. Wiadomo, im dłużej ma się swój kosmos i im dłużej dzielę się czymś, to tym więcej do mnie przychodzi. Mm, dlaczego w ogóle kosmitka? Dlaczego kosmitka? Czuję się kosmitką, serio, czuję się kosmitką. Najpierw było ziemianka, bo stwierdziłam, jestem ziemianką, mieszkam na ziemi, matka ziemia, mój dom. Ale tak jakoś nie pasiło mi to. No i tam podczas jakiejś rozmowy chyba z Anią, nie wiem, nie pamiętam już, czy to ona powiedziała, kosmitka Klaudia. I po prostu to, to było takie, tak, ja poczułam taką rezonację. Kosmitka Klaudia. Ja tak kocham wszechświat, kosmos, gwiazdy w ogóle i tak mnie wszystko ciągnie tam w górę i do tego nieznanego. I tak, i tak, i dlatego kosmitka. E... I co ja bym chciała tutaj przedstawiać, przedstawiać w tym moim kosmosie? Kochani, na pewno nie będzie jakiegoś takiego jednego kontentu, gdzie ja będę mówić tylko na przykład o psychodelikach, czy tylko o rozwoju duchowym, czy o medytacjach, o nie wiem, o gotowaniu. Tu będzie różnorodność po prostu mojego życia, tego, czego doświadczam na ten moment, tego, co czuję, że ja, tak, co czuję, że może kogoś zainspirować, że może jest gdzieś tam ważne, że mi to sprawia radość, um, że działa to na mnie, skoro działa to na mnie, może i zadziała na ciebie. Taka po prostu inspiracja, tak, że chciałabym, żeby nas było więcej, żebyśmy się inspirowali właśnie do takiego świadomego zmieniania siebie i naszego życia. Więc na pewno jeszcze będzie na temat psychodelików, gotowania, tego, co na dany moment przeżywam. Ostatnio było nawet o teoriach spiskowych. Co ja tam w ogóle wiem na temat tych teorii? Nie wiem nic, ale tak, pojechałam pod ten pałac, było śmiesznie. Fajnie było zobaczyć um, komentarze ludzi i po prostu i takie przeżyć właśnie takie inne doświadczenie.
No i uczę się tak, ja za każdym razem, kiedy nagrywam kamerkę, kiedy robię coś, czego wcześniej nigdy nie robiłam, sprawia, że mam więcej odwagi, tak? Ja robię ten krok do przodu, wychodzę z, spoza swojej strefy komfortu, tak jak ten filmik z tym tańcem, to dla mnie to było po prostu, że ja to udostępniłam, ja, ja, ta, która taka wstydliwa, zawsze się wstydziła w ogóle czegokolwiek mówić publicznie, ja tańczyłam przed kamerą. Da się, da się. I, i tak nabieram naprawdę takiej odwagi i tego, jak to mnie zmienia, gdzie zaczynam odkrywać właśnie tą, tą siebie, tą, tą prawdziwą ja, tak, która ma teraz taki okres e, tej samotności, tak, gdzie zrezygnowałam z Facebooka, gdzie nie udzielam się w żadnych grupach, jestem po prostu ja, więc wszystko, co przychodzi do mnie z zewnątrz, jest moje. Moje myśli, niczyje inne. I tak by the way, jest totalna już rezygnacja z Facebooka, już chyba z miesiąc. W ogóle dużo się też pozmieniało, ale to nagram chyba taką osobną kamerkę. I także tak, kochani, no będzie tutaj na temat życia kosmitki, mojego życia. Jeżeli z Wami to rezonuje, to dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie. Jeżeli nie, nie wszyscy będą z tym rezonować, wiadomo, tak. Mamy osoby, które lubimy, których nie lubimy, które rezonują z, z nami, które nie rezonują. Także to tyle, moi drodzy. To chciałam tak, taką szybką kamerkę nagrać, po prostu czego mm, będziecie się mogli spodziewać e, w moim kosmosie. Mm, będą różne etapy mojego życia, tak. Mogę Was zabrać, w, nie wiem, na wakacje. Czemu nie? Wakacje z kosmitką na ekranie. E, czy kurczę, do sklepu. No nie wiem, no nie wiem, no, no może nie do sklepu, no już, już przesadziłam. No niektórzy zabierają, nie? Ale to będzie po prostu moje życie, moje doświadczenie i to właśnie, czym chcę się z Wami podzielić. Także tak, kochani, dzięki, że jesteście. W ogóle pozdrawiam Was serdecznie i róbmy dobro. Pa!